Pressing ma sens. Przekonali się o tym radomianie, nie tylko na boisku, ale poza nim również. Piłkarze Radomiaka presują, nie pozwalają swoim przeciwnikom często wychodzić z własnej połowy. Trener Banasik zmienił ustawienie, odważnie gra, wystawia dwóch napastników. Bardzo rzadko widzimy taką sytuację w polskiej lidze. Natomiast kibice presują poza boiskiem, nie podoba się terminarz, wyśmiewają, komentują to, reagują na portalach społecznościowych i w listopadzie Departament Rozgrywek, ustalając terminarz, wszystkie mecze na grudzień Radomiak ma w niedzielę. Wiadomo, mecz z Legią musiał się odbyć w niedzielę, ponieważ legioniści występują w europejskich pucharach i z konieczności Legia gra w niedzielę, ale spotkania z Piastem Gliwice czy z Lechem Poznań nie musiały się przecież odbyć w niedzielę. Równie dobrze mogłyby się te mecze odbyć w piątek bądź w poniedziałek. Ale nie, tutaj zasługa kibiców, chwała im za to, że potrafią presować. Kibice Zielonych nie tylko presują na, jed-, na tej płaszczyźnie, pressing stawiają przed prezydentem Radomia, przed władzami Radomia w, w sprawie budowy obiektu, ponieważ Radomiak swoje mecze rozgrywa na stadionie miejskim przy Narutowicza. To nie jest dom Radomiaka, nie jest miejsce. Znam bardzo wielu kibiców, którzy mówią, że nie przychodzą na mecze Radomiaka, ponieważ nie chcą przychodzić na ten obiekt. Rozumiem ich. Niedawno pan Witkowski, prezydent Radomia, udzielił wywiadu dla Radia Radom, gdzie nie zacytuję, bo nie pamiętam, ale przekaz był taki, że po co budować stadion na Struga, skoro Radomiak nie zapełnia y, trybun przy Narutowicza. No cóż, panie prezydencie, kibice tylko raz y, nie zapełnili w stu procentach trybun. Było to w piątek o osiemnastej na meczu z Górnikiem Łęczna. W innych przypadkach mamy komplet publiczności. Idąc pana tokiem rozumowania, to powinniśmy wyburzyć wszystkie obiekty, które są w Warszawie, w Poznaniu, w Białymstoku, we Wrocławiu, w Krakowie, w Lublinie, w Tychach, w Kielcach i tak dalej, ponieważ tam widownia jest na poziomie czasami dziesięć do dwudziestu procent. Powinniśmy przerwać budowę stadionów w Szczecinie i w Płocku, ponieważ w tych dwóch miastach również nigdy nie było stuprocentowej publiczności. Także presja ma sens. Kibice Radomiaka na dwóch płaszczyznach presują, piłkarze na jednym. To się wszystko układa w całość. W Radomiu powoli jest wielka piłka i to mi się podoba. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.